Yo ho, yo ho, a pirate's life for me.
Witam, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Darkwolf, zaczynamy kolejny odcinek z serii Let's Play Vendetta. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku oddaliśmy siostrę zakonną. Mamy teraz yy, kolejne zadanie. Oczywiście moglibyśmy też te zakończyć w trakcie, zanim pojedziemy do następnych rozdziałów. Oczywiście niektóre rzeczy już zrobiliśmy, tylko że niestety zadania zostały nam, jak to się mówi, niezaktualizowane. Nie wiem, dlaczego nie znikły. Tym bardziej, że już odebraliśmy na przykład ten, oczywiście to zostawmy w spokoju. Reginald Konrad, co też oczywiście będziemy musieli zrobić później. Więc na razie sobie po prostu wypływamy i naszym kolejnym przystankiem będzie oczywiście Santa Lucia. Zanim pojedziemy oczywiście do San John. Co oczywiście, gdzie to jest, bo już sam nie pamiętam. Prawdopodobnie będzie chodziło gdzieś tutaj. O, dokładnie. Okej, na razie jedziemy na Santa Lucia.
Full sail now.
Okej, zostaliśmy zaatakowani przez jeden galeon.
Sir, sails away now.
Nawet moglibyśmy się zabawić, bo od dawna nie mieliśmy jakiejś porządnej walki.
Stop thinking about and get a move on.
Tak będziemy mogli trochę wypieprzyć na morzu. Hmm. Tak dziwne, że ja ich kompletnie nie widzę.
You go hiding now, you dogs.
O, nareszcie.
Up is this way, you fools!
Ognia.
Furl them, damn it! Aye, aye, fight!
Okej, trafiliśmy im kartaczami. Oczywiście moim zadaniem jest wejście im na abordaż.
Let none of the weak back!
Tym bardziej, że oni napieprzają mnie z kul łańcuchowych.
Keep moving in, you gutless dogs!
Ognia.
Fire to larboard! Time to see what you're made of, man! You chicken-livered cowards!
Jak widzicie, nawet dobrze idzie.
Give her all you got.
Oczywiście my już skręcamy.
Right away! Slow it down, boys. Easy now.
Easy.
Easy.
Okej, wchodzimy.
Devil himself, coward!
Okej, oczywiście. Broń.
Sink this fools!
Aye, aye, Captain!
Destroy them!
Aye, aye, Captain!
Okej, udało się. Zabieramy wszystko, oczywiście. Nawet będziemy mieć całą załogę. Jedynie co zostawiamy, to są cannonballs, bo nas nie interesują. O, tutaj też cukier. Możemy zostawić trochę racji, żeby wziąć troszeczkę więcej cukru, ale nie za bardzo mi się to opłaca, tak patrząc. Czy jest coś, co mogę zostawić, oprócz trochę ładunków? Tak na przykład zmniejszymy. Żeby mieć troszeczkę rzeczy na sprzedaż. Okej, to chyba wszystko już mamy. Okej, oczywiście spalmy okręt. Aha, od razu aktualizowało mi się zadanie, że muszę wrócić z powrotem do Bridgetown. Więc skoro jesteśmy w argumencie, od razu wrócimy. Zobaczmy, co tam ukradł. To w międzyczasie posprzedamy wszystkie te rzeczy, które myśmy znaleźli. Jak przeskakujemy oczywiście, nie ma sensu niektóre rzeczy zbierać. Tak jak będziemy na Santa Lucia, to posprzedamy wszystkie te nasze materiały. Oczywiście w międzyczasie, panowie, ja przypominam, żebyście, jeżeli podoba się i chcecie, żeby Dark Wolf dalej robił te na przykład typu seriali, polepszył jakość na własnym kanale, żebyście subskrybowali. Też dlatego, że to mnie motywuje też na kanał i od razu, żeby powiększyć nawet.
If you can find better quality goods right here.
Po prostu bardziej mnie po prostu motywuje, że po prostu pozwala mi coraz lepiej, więc dajecie mi... No inaczej ja po prostu muszę zamknąć wtedy kanał, bo to będzie, jest wtedy nonsens nagrywania. Okej, oczywiście wracamy teraz do naszego znajomego. Co nam ukradłeś?
Oh, you frightened me.
You hooded ones are always jumping at shadows. Well, do I need to start cutting you?
Here, take this. It's all I could find. Our order's not very wealthy.
O! Dostaliśmy punkt, dostaliśmy... E! No trochę ciekawych rzeczy nawet. Teraz zobaczmy do ekwipunku. Okej, co my tutaj mamy? Ech, sporo rzeczy na sprzedaż, bardzo przydatne. I skill dostajemy jeden punkt. Okej, dajemy to oczywiście na broń, bo i tak my używamy cały czas bardziej niż haka i czy innego. Jeszcze szósty mi się nie powiększył. Okej. Bardzo ciekawa rzecz.
Okej, wynosimy się stąd, no i oczywiście wracamy do Santa Lucia, tak jak już zapowiadałem wcześniej.
Come look at what I've got in stock.
No niestety upadek F P S-ów, no to tak jak już powiedziałem, nic nie zrobię.
Damn horsemonger. Ha!
E, czy są tu jakieś schody, które mogę zejść? A, z tej strony. O! Siostra Charlotte, cześć! Aha, nie mogę z nią nawet rozmawiać. Obraziła się po tym, po naszej akcji na, <laughs> na okręcie, nie będę wam mówił. Pamiętacie, jeżeli widzieliście wcześniejsze odcinki, to będziecie wiedzieć. E, what the fuck? Okej. To jest kompletny bug w grze. Okej, witajcie z powrotem na Santa Lucia. Co dawno nie przychodziliśmy tutaj. Jak widzieliście, Donovan zniknął, bo jego zadanie zostało już poprawnie zakończone. Okej, idziemy oczywiście posprzedać parę rzeczy, zobaczyć, co tam u naszego przyjaciela. A w międzyczasie, kurde, komar mnie ugryzł. To za bydle. No ale to nie jest ważne. Też musimy też naprawić okręt, tak by the way, skoro jesteśmy w ar-, w temacie, bo zapomnimy.
A nice figurehead.
Hej.
Could think of a few.
Have a look.
Friend, got some coin to spend? Why not see what I have in stock?
Bo na razie... Uuu, bo nareszcie mogę ten, sprzedam tą broń. Założymy od razu nową. Znaczy, co mogę sprzedać? Ej, sporo warte. Posprzedamy od razu rzeczy, które nie są nam potrzebne. Jak widzicie, kompletnie bezużyteczne. Oczywiście resztę zatrzymujemy, bo się nam przydadzą na wiele później. Jaja tej małpy.
Best goods at the lowest Prices here.
You need your boat repaired?
More or less, but too late.
Not to worry. Headed out to sea? Better stock up on supplies first.
Okej, mamy już dwadzieścia tysięcy. Naprawione. Oczywiście dobijamy trochę racji, bo mi są potrzebne. Tutaj dobijemy do... O, już nie mam miejsca. Okej.
Are you waiting for? Come look at what I've got in stock.
Okej, wracamy do tawerny. Znaczy, idziemy do tawerny, żeby posprzedawać jeszcze rzeczy.
Looks useful.
Hmm. siedemnasty wiek. Wiek kurew. <laughs> No ale cóż. Okej.
Clearly, sir, you're mag.
Hardly.
Przeskakuję, bo dlatego, że już słyszeliśmy to często, więc nie ma sensu, żebyśmy to trzymali. Widzicie, ile były warte? Okej, sprzedajemy oczywiście te inne rzeczy też, które nie są nam użyteczne. Okej. dwadzieścia cztery tysiące. A wiecie, teraz mamy od cholery złota. Tak jak mówiłem, dlatego powiedziałem, że na samego początku nie martwcie się ze złotem, dlatego że jeżeli macie, idąc dalej w grze, będzie o wiele łatwiej zarobić. Oczywiście są też inne szanse, żeby zdobyć szybko pieniądze, na przykład robiąc gambling, ale to byłoby no sense. Siema Marcus.
That thing ready to make rum yet?
Not yet, but we're getting close. It'd go faster if I had some help.
Okej, pomogę ci.
Sure. What do you need this time?
I've got a shipment of sugarcane coming in at the docks, but I'm too busy fiddling with this damn thing to go. Can you meet him for me? His name is Anthony. The money for the sugar is right inside. Double check the order, though. Anthony's a shifty one.
On my way.
Okej, musimy zabrać pieniądze. Oczywiście z jego mieszkania. Okej. No i idziemy oczywiście teraz wytradować.
What do you need me to do again?
Grab the money from inside the house. Then go to the docks and meet Anthony. He has a lot of sugarcane I need you to buy.
Okej. Widzicie, zadania nigdy się nie kończą w Vendetcie. Zawsze coś jest do roboty.
Okej, mamy kolejny kwadracik, co mi świeci oddawać zadania. Mamy to, to jest ten Antoni, którego szukamy.
You Anthony?
That's me. Who are you?
My name's Christopher. I'm a friend of Marcus. I'm supposed to pick up his order of sugar.
I don't care who takes it, long as they've got the money.
I'll need to check the order first.
Go ahead, but make it fast. I ain't got all day.
There he is. Hey, asshole. Yeah, you. Anthony.
Oh, Christ.
Trying to screw someone else over, huh, Anthony? What? You thought since I was setting sail for Port Royal today that I wouldn't have time to kill you?
What are you going on about? If you got shorted, it was an honest mistake.
Maybe the first time, or even the second time. Three times you've stolen from me, you thieving dog.
Look, mate, these boys are off their rocker. What do you say you give me a hand with them, huh?
I'm here for the sugar, not your problems.
Look, I'll give you your order of sugar for free, huh? Come on, just help me get rid of them.
O kurde. A tak, zapomniałem założyć broni.
Gah! Gah! Who's next?
Okej.
Ugh, eat this!
Do widzenia.
Deliver the sugar to Marcus and half off his order next time.
What? We never agreed to that.
You can lose some money or you can lose your life. Get me?
<laughs>
Fine, of course, of course. I'll have it brought over.
Okej, Marcus będzie zadowolony.
Ah.
Mamy trochę pierś-, jakiś pierścień. Pierścień. Przepraszam, pierścień. Kolczyki. Okej, no to idziemy do Markusa, poinformować, że zadanie, zadanie zostało zakończone. Tak, będzie mógł wznowić swoją produkcję rumu.
I've got the sugar. He's bringing it over.
Good. So, no problems?
Not really.
Okej, dostaliśmy tysiąc pięćset y, punktów doświadczenia. I teoretycznie mamy zakończone kolejne zadanie. Aha, nie mogę z nim rozmawiać. Więc sobie prosto. Wyjdziemy i wyjdziemy z powrotem. Okej, zadanie po prostu piszemy, zostało zakończone. No i po prostu wszystko jest w produkcji. Bajerosko. Okej, kolejne zadanie zostało zakończone. Santa Lucia jest skończona. Tylko chodzi teraz o zadania. Więc następnym przystankiem zostaje nam popłynięcie do San John. Gdzie wszystko jest na niebiesko, ładnie się pali. No i git. Okej, ale jednak do San John pojedziemy w następnym odcinku, bo trochę jesteśmy już pod koniec. Ja dziękuję bardzo za uwagę, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał, nie bolał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemandero.